Odcinek siódmy. Cisza, która została we mnie. Wieczory były najgorsze. Kiedy gasło światło, a dom cichł, zaczynał się inny hałas, ten w mojej głowie. Patrzyłem w sufit, który znałem na pamięć, każdą rysę, każde pęknięcie. Ale to nie sufit był popękany. To ja. Myśli nie dawały spokoju. Jedna przez drugą. Niektóre szeptały, inne krzyczały. Wspomnienia, których nie chciałem, przychodziły bez zaproszenia. A strach? On już wtedy przestał być chwilą. Zapuścił korzenie. Bałem się oddechu za drzwiami, kroków na korytarzu, tonów głosu, które zwiastowały burzę. Z czasem przestałem rozróżniać, co jest normalne, a co nie. Zamknąłem się w sobie. Zrobiło się cicho. Ale ta cisza nie była spokojem. To była pustka. Próbowałem zrozumieć siebie, ich, to wszystko. Dlaczego tak boli? Dlaczego nikt nie mówi o tym, co się dzieje za zamkniętymi drzwiami? Nie dostałem odpowiedzi. Tylko więcej ciszy. A potem, lata później, trauma wróciła. Z pozoru nic się nie działo. A jednak budziłem się zlany potem. Nie umiałem kochać bez lęku. Nie umiałem ufać bez czuwania. W środku wciąż był ten chłopak, który patrzył w sufit i czekał, aż przestanie boleć. Najbardziej boli to, czego nie widać. I cisza, która nie przestaje dźwięczeć w środku. Nawet gdy wszystko wokół milczy, ona zostaje. I krzyczy we mnie dalej.